Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj Timof Comics i Wzór na szczęście. Osvaldo Medina, Nuno Duarte. Komiks, na który trochę czekałem, jakby przede wszystkim zainteresował mnie warstwą graficzną, ponieważ Osvaldo Medina był już mi wcześniej znany, chociażby z takiego komiksu jak Kong the King. Były wydane dwa tomy w Polsce, między innymi również przez Timofa. Natomiast Nuno Duarte niekoniecznie, scenarzysty tutaj nie kojarzę za bardzo, chociaż wiem, że też jest autorem jakiegoś komiksu wydanego już wcześniej przez Timofa. Jeśli chodzi o tłumaczenie, Jakub Jankowski, druk Opolgraf SA. Dobrze, o kim czy o czym jest ta historia? Możecie sobie tutaj przeczytać na końcu, natomiast głównym bohaterem jest chłopiec imieniem Wiktor. Chłopiec, który oczywiście później dorośnie. Natomiast nasz Wiktor jest genialnym matematykiem. Beztroskie życie prowadzi, można powiedzieć, na początku. Za bardzo się pewnymi rzeczami nie przejmuje, a jest się czym przejmować, ponieważ chłopiec, jak widzimy, mieszka w takim pochyłym domu rozpadającym się, który ledwie gdzieś tam sobie stoi. Wychowuje go matka. Matką jego jest pani Klacz. I jak widzimy, odwiedza ich tutaj pan Byczek. Zatem mamy do czynienia z postaciami, które no, są ludźmi, ale nadano im wygląd zwierząt, bo wszystkie cechy i sposób zachowywania mają typowo ludzki, ale wyglądają, są rysowani jak zwierzęta. Swoją drogą rysowani w bardzo udany sposób, ale do warstwy graficznej jeszcze przejdziemy. No i nasz chłopiec, jak się dowiemy, ma dosyć sporo problemów w kontekście swojego domu, wychowania. Widać to też bardzo dobrze tutaj graficznie, prawda, gdzieś tutaj tynk odchodzi od ściany, no za dobrze to tam się im raczej nie wiedzie. Jego matka to raczej jest to jest raczej taka pani lekkich obyczajów, bo spotyka się z różnymi mężczyznami i widać, że to jest jej sposób na życie. Natomiast sam nasz Wiktor oczywiście z czasem dorasta, ale generalnie w szkole będzie miał różnego rodzaju problemy. Będzie wytykany trochę palcami, gdzieś tam wrzucany na margines takiego życia towarzyskiego, ale jego to życie specjalnie nie interesowało. On, tak jak powiedziałem też wcześniej, uciekał bardziej do królowej wszelkich nauk, czyli matematyki. I z czasem nasz Wiktor, nasz główny bohater, wynalazł coś takiego, co nazwane zostało właśnie wzorem na szczęście, tytułowym wzorem na szczęście. Jest to swego rodzaju zapis matematycznych znaków, który sprawia, że każda osoba, która zobaczy ten wzór, odczyta go czy usłyszy, nagle zalewa ją po prostu napływ nieokreślonego szczęścia. Czy to szczęście będzie też dane naszemu bohaterowi? No, powiem tak, niekoniecznie. Otóż wszyscy dookoła będą oczywiście reagowali bardzo pozytywnie na to szczęście, natomiast nie sam nasz Wiktor. I komiks ten, poza tym wstępem, który zawiera się gdzieś w około 40 pierwszych stronach i dotyczy właśnie tego genezy powstania tego wzoru i problemów naszego bohatera, jego nieznajomości, jego przeszłości, ojca i tak dalej, jest tak naprawdę zaczątkiem do tego, aby skupić się na najważniejszym problemie, jakiego będzie dotyczył ten komiks, czyli po prostu poszukiwaniu szczęścia przez Wiktora, ponieważ sam wzór szczęścia naszemu bohaterowi nie dał, a wręcz przeciwnie. No i tutaj właśnie zaczyna się jakby sedno tego komiksu, gdzie samej historii już Wam specjalnie zdradzał nie będę, natomiast nasz główny bohater będzie poszukiwał trochę jakby swojego przeznaczenia, swojego szczęścia, starał się odnaleźć coś w rodzaju swojej osobowości, ponieważ jest bardzo zagubiony w nowoczesnym świecie, do którego wręcz wepchnie go ten wzór, który odnalazł. Spotka się tam oczywiście z znanymi wszem i wobec prawami, jakie rządzą światem, czyli prawo pieniądza, prawo silniejszego, prawo władzy i wpływów. I troszkę ten los, że tak powiem, przeciągnie go przez to życie, sponiewiera nim, potrząśnie. No i Wiktor zacznie inaczej patrzeć na świat. Szereg różnych postaci, które będą się tutaj pojawiały, będą nawiązywały do różnych problemów, które funkcjonują jakby w codziennym życiu, w społeczeństwie, do problemów alkoholowych, używek, do kwestii związanych ogólnie z utrzymaniem się we współczesnym świecie, ale również do tematów związanych z ojcowstwem, ale również z miłością. I myślę, że to tyle. Ja uważam, że ten komiks bardzo fajnie porusza te zagadnienia, a oprócz tego jakby daje do myślenia, każe nam troszkę się zastanowić faktycznie nad tym, czym to prawdziwe szczęście jest i czy ono powinno być utożsamiane z pieniądzem i ewentualnie władzą.
Na koniec tej historii pojawia się pewna retrospekcja. Tutaj na samym końcu zostało to opisane jako epilog, który był sobie kiedyś prologiem. I faktycznie umieszczone to jest na końcu, mogłoby to się znaleźć jako prolog w całym tym komiksie, ale z jakiegoś powodu został wybrany akurat taki, a nie inny układ. Także no, jest to też ciekawe uzupełnienie całej historii, bo daje nam troszkę inny jeszcze punkt widzenia jakby na to wszystko. Finalnie dostajemy jeszcze na koniec wzmiankę o samych autorach, wprowadzenie wzoru na szczęście, tutaj równanie Schrödingera plus różne takie wyjaśnienia. To są takie, nie wiem, jakie to ma zastosowanie w rzeczywistym życiu i czy ma, na ile to jest równanie, które zostało faktycznie stworzone i ono do czegokolwiek służy, nie wiem. Nie wchodziłem w te zagadnienia. Jeśli wiecie i chcecie się tym podzielić, to zapraszam Was do komentarzy. Natomiast jeszcze zwrócę uwagę na kwestię graficzną. To tak jak powiedziałem, bardzo dużo takich detali jest w tych grafikach, które pozwalają nam lepiej rozumieć całą historię i warto jakby się temu przyjrzeć. Pod tym względem bardzo fajnie to zostało wykonane. Jest wiele takich plansz, kadrów, gdzie tło jest mocno wypełnione różnego rodzaju detalami, ale jest też, tutaj kolory zostały wykorzystane w taki sposób, że one bardzo często mają taki charakter gradientowy, jakiejś takiej po prostu plamy. Czasami to jest po prostu ściana albo tak jak na okładce jakieś tam zachodzące słońce, coś takiego. Ale wydaje mi się, że momentami można to było rozwiązać trochę ciekawiej. Natomiast nie, żebym się jakoś tutaj chciał tego czepiać. Zobaczcie, na przykład tego typu kadry wyglądają świetnie, bardzo mi się to podoba. Rozplanowanie w ogóle przestrzeni, mnogość detali, różne jakby elementy, które tu zostały dodane, sama sceneria jakby tego miejsca. Naprawdę fajnie to wygląda, także ja oceniam tą grafikę raczej bardzo dobrze, tak zresztą jak sam scenariusz. No i mi ten komiks bardzo się podobał. W sumie nie do końca miałem co do niego jakieś oczekiwania, liczyłem na dobrą historię, tą historię dostałem, dosyć głęboką, z takim życiowym przemyśleniem, mądrością, która powinna wychodzić gdzieś tam z właśnie kontemplacji nad tego typu tematami. Oprócz tego graficznie jest również bardzo dobrze. Myślę, że to jest komiks, który zasługuje na taką solidną siódemkę.
żeby nie przesadzić. Natomiast, no bo całość nie jest też jakaś szczególnie porywająca, nie jest jakaś odkrywcza, nie znajdziemy tutaj nie wiadomo czego. Natomiast naprawdę dobrze się to czyta, dobrze się to ogląda. Jest to przyjemna lektura, a jednocześnie dosyć mądra w swoim przesłaniu. Także ode mnie to tyle. Serdecznie zapraszam Was do innych moich materiałów. Zapraszam do zakupu i sprawdzenia tego komiksu po prostu na własnej skórze. I widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, na razie. Cześć.